Też rzecz, która już była kilkakrotnie na tej sali poruszana i jakoś bez odzewu. Wszyscy wiemy na tej sali, w jaki sposób wyglądają finanse gminy. Wyglądają prawie że wręcz masakrycznie. Słyszymy, jak wyglądają jednostki gminne, PGM, zadłużenie ponad 1 000 000 złotych. Masa pieniędzy jest do wyciągnięcia, w sensie do odzyskania pieniędzy należnych gminie. I pan burmistrz w tej materii nie robi praktycznie nic. Chodzi mianowicie mi w dalszym ciągu o wyegzekwowanie od osoby, która inkasuje opłatę za wystawianie się i handlowanie na Pałuckich Targach Rolnych. W 2010 roku z inicjatywy pana burmistrza i po kilkukrotnych interpelacjach pana Kaźmierczaka i mojej została zmieniona uchwała w sprawie ustalania stawek opłaty targowej, że między innymi targi rolne wyłącza się z tej opłaty. Zgodnie z ustawą o podatkach i opłatach lokalnych to pan wójt, burmistrz, prezydent miasta jest organem egzekucyjnym. Wobec tego wnoszę do pana burmistrza, a z tego tytułu żądania przedawniają się po 10 latach, czyli jeżeli 3 lata temu była zmieniona ustawa, zanim uchwała Rady Miejskiej, 7 lat do tyłu proszę pana burmistrza o doprowadzenie do wyegzekwowania należnych gminie pieniędzy z tytułu opłaty targowej. Ja już niejednokrotnie na ten temat mówiłem. Babcia, która sprzedaje dwa koszyczki truskawek pod polomarketem, babcia się straszy mandatem, się pobiera opłatę targową. Natomiast tutaj nie chcę być posądzony o to, bo pochwalam jak najbardziej ideę tych targów, pochwalam trud organizacyjny. Pan burmistrz kiedyś powiedział, że gmina jest współorganizatorem. Wobec tego dzisiaj też po przerwie poproszę od pana burmistrza kopię umowy bądź porozumienia, na jakiej podstawie organizator targów rolnych dysponuje gruntem gminnym.
Jeżeli gmina jest współorganizatorem, to gmina powinna być również współudziałowcem w pobieranych opłatach targowych. Średnio opłata za jedno stanowisko wynosi tam około 800 czy 1000 zł, a ilu jest wystawców, to wystarczy wejść sobie na stronę internetową targów rolnych i wtedy wiemy, jakie pieniądze gminie uciekają. Wobec tego oczekuję od pana burmistrza, bo w takim przypadku no, myślę, że tą sprawę można posunąć dalej. To są niemałe pieniądze, a dziur w gminie jest w sensie finansowych jest bardzo dużo. Wobec tego na pewno te pieniądze się przydadzą. Myślę, że tutaj, no nie myślę, ale do pana burmistrza należy dbanie o dobro finansów gminy. Wobec tego na pewno pan tą drogę egzekucyjną rozpocznie bardzo szybko i naliczy pan jeszcze do tego dodatkowe odsetki. Wobec tego ja tylko dzisiaj bym chciał po przerwie kopię umowy bądź porozumienia, na jakiej podstawie organizator targów dysponuje gruntem gminnym.
Pan radny Grabowski by chciał wszystko od ręki. I ta troska o te targi, później ją zrobimy. Bo ja powiem szczerze, że umowa kiedyś była, nawet nie wiem, gdzie ona dokładnie jest. Teraz bym jej nie poszukał. Natomiast jeśli chodzi o umowę, proszę bardzo, ja jestem za, żeby taka umowa konkretna powstała.
Mapę, nie ma sprawy i poprosimy pana Ksińskiego, czy w ogóle warto będzie taką umowę. Dobrze?